Jestem szefem marketingu w firmie Radmor. Przedstawiam Państwu radiostację software'ową w pełni opracowaną przez Radmor, specjalnie przeznaczoną do rozwoju radiostacji opartych na strukturze SCA. Radiostacji w pełni programowalnych, to znaczy bazujących na stale tej samym hardware'ze, na stale tym samym sprzęcie, na tym samym sprzęcie, jednakże pozwalające na wprowadzenie oprogramowania, które będzie stanowiło, które będzie tworzyło różnorodne radiostacje w pełnym zakresie częstotliwości. Poprzednie radiostacje były w pełni radiostacjami sprzętowymi. Wszystkie funkcje, generowanie fal, modulowanie, modulacja, wszystkie fizyczne realizacje, które są prowadzone w radiostacji, były realizowane sprzętowo, przez układy scalone, przez elementy pasywne, aktywne, przez filtry. Natomiast w tej radiostacji te elementy stanowią bazę, która pozwala na generowanie, na realizację tych wszystkich funkcji fizycznych przez program, przez software zaszyty w procesorze, w pamięci systemu operacyjnego, który jest zawarty w tej radiostacji. To jest tak jak komputer, do którego możemy wpisać różne aplikacje, różne programy i one realizowane są w różny sposób. Ta radiostacja jest podobnym sprzętem. Pozwala na zaprogramowanie w różnorodny sposób. Radiostacje krótkofalowe, radiostacje pracujące w paśmie UKF, VHF, z modulacjami, z różnorodnymi modulacjami, transmitować, przesyłać dane. Ponadto, co jest istotne, ta radiostacja ma zaszyty protokół IP, a więc jest elementem sieci internetowej. Może być końcowym adresatem w sieci internetowej.